Witam wszystkich po krótkiej przerwie spowodowanej w głównej mierze brakiem czasu na nagrywanie i tak dalej. Trochę też spadła motywacja chwilowo do nagrywania, a to dlatego, że kiedy chcę coś pokazać i widzę, że film w jakiejś tam tematyce, powiedzmy o kolorach, ma tam dwieście wyświetleń, a jakieś inne dziwne filmy o kręceniu dupą i wywijaniu fujarą zbierają po kilkadziesiąt tysięcy, to tak średnio najeża mi. To, to się podoba. A druga rzecz jest taka, procent obejrzenia filmu. I teraz do tych wszystkich, jeżeli Was nie interesuje kanał o takiej tematyce jak moja i treści w nim zawarte, to najlepiej odsubskrybujcie i idźcie sobie gdzie indziej, bo przewijaniem takim filmów po prostu zaczynacie mi tylko zasięgi i, i tyle. A tym wszystkim, którzy w jakiś tam sposób angażują się i wspomagają mnie poprzez głównie komentarze, to zawsze podkreślam, lajki, udostępnienia, to Wam dziękuję, bo ten kanał rośnie dzięki Wam. Dobra, to tyle. Więc co się wydarzyło w ostatnim czasie? A tutaj ta parka bardzo ładnie niesie jajka. Tutaj mimo zapewnień różnych dziwnych, lewych ugrupowań, no chłopaki nie chcą jednak jajka znieść. No i tyle, nie mam więcej nic do dodania. Tutaj młode bobajty postaram się otworzyć, żeby nie zgoliły. O, młode bobajty prezentują się tak. Wygląda na to, że tutaj z Polski będzie bardzo dużo kur, ale to jeszcze wyjdzie w praniu. E, tutaj w końcu doszedłem do ładu, co jest co, więc tutaj z obrączką jest samiec, ten stary, tutaj duży, taki poczochrany samiec i bez obrączki kura. Ona niesie jajko, co prawda nie codziennie, tak jak ta u góry, ale a, tam co kilka dni pojawia się jajko. E, tutaj u ptaków I B kiedyś dorzuciłem dwie faraonki i one sobie dalej tutaj siedzą. Jajka zbieram, ale na razie nic nie inkubuję. E, No i tam, aha, przeszłem na drugą stronę. No i tutaj z dołu, yy, dolnej celi jest osiem bobwhite'ów z domu. A to dlatego, że dzisiaj z rana zawiozłem do Lichfield, to jest ponad sto mil, dziewiętnaście celadonów i czterdzieści chyba dwa jajka celadona, więc coś się bujnęło po długim czasie. Także wiecie, ci co tam pytają o jajka tutaj na miejscu w, w U K, w zasadzie nie ma problemu z dowozem. Wszystko jest kwestia dogadania. Tutaj starsze celadony, na których postawiłem generalnie krzyżyk, ale zobaczymy, jak to z nimi będzie. Hmm. Tutaj mieszanka białych z żółtymi, które niedługo będę rozdzielał, jak tylko mi dorosną młodsze pisklęta. Faraonki. Bardzo fajna sprawa, niosą się. Dla nich też koguty rosną, bo jest tutaj tylko jeden kogut faraon i jeden, nie, ym, mów mi, mandżur. Ale to tak tylko jest sobie, powiedzmy. I tutaj mamy w klatce od dwóch czy trzech dni małe pisklęta. Wyniosłem je kolejny raz jako jedenastodniowe, tak jak poprzednio. I yy, ani jeden nie padł od czasu, jak są tutaj. Yy, jest ich coś tam koło pięćdziesiąt sztuk. I one tutaj sobie świetnie radzą i będą sobie radziły dalej. No i się zrobiłem trochę w kulkę na noc, żeby było im cieplej. Ale generalnie wszystko jest tutaj z nimi w porządku. Tak jakby się ktoś pytał, w jakim wieku yy, yy, wyrzucać przepiórki na dwór. Tutaj mamy koguty. I teraz tak, przez to, że nie miałem czasu, nie zrobiłem filmu, jak rozpoznać płeć. One mają już około czterech tygodni, ale mm, ale tak, generalnie zasada jest taka, że jeżeli chodzi o mm, upierzenie dzikie, to y, pisklakom zaczyna się robić tutaj jaśniejsza pierś, y, jasno-żółta pierś bez y, nakrapiania. I tutaj już na starszym y, widać, że ma białe podgardle. Ale to się odnosi tylko do ptaków, które nie mają w sobie S L B, czyli Sex Link Brown chyba, czy jakoś tak. I on nie będzie miał tutaj tego białego, tylko będzie miał czerwony. Będzie rudy i ma bardziej rudą pierś.
A złapiemy sobie teraz yy, włoskiego. I tutaj sytuacja na włoskich jest taka sama. Pierś, jak widać, bez nakrapiania jest yy, bardzo żółta. No nie? A, i tak to się tutaj prezentuje. Są włoskie, białych jeszcze nie sprawdzałem, bo ich się nie da sprawdzić, ale to za chwilę Wam pokażę, jak to sprawdzić. I tutaj dla porównania mamy kury. Pierwsza z brzegu. Kura w odmianie dzikiej. Od razu jest widać, że tą pierś ma inną, co nie? Kura włoska. To samo ma nakrapianie. Chociaż przy tej to trochę zaczynam się zastanawiać, czy to na pewno jest kura. Tutaj też na sto procent kura. Czasami jest tak, że one, yy, kury wyglądają jak koguty, koguty wyglądają jak kury, bardzo podobnie. Yy, lepiej wtedy poczekać tydzień, dwa i sprawa się rozwiązuje sama. Nic się nie dzieje, jeżeli nie rozdzielicie sobie tych pisklaków na piąty tydzień. Yy, I teraz tak. Białe tybetany czy rozety. Nie będziecie ich w stanie sprawdzić e, po piórach, czy to są kury, czy koguty. To samo ze Scarlet i Range. Wtedy musicie sobie... Dobra, pójdę do brązowych, będzie szybciej i łatwiej. A wtedy trzeba zrobić tak zwany yy, pęceks, czyli zajrzeć im pod ogon i wsadzić palec w dupę. Nie no, żartuję. Dobra, teraz tak, żeby sprawdzić, czy jest kura, bierzecie delikwenta i zaglądacie pod kuper. I teraz mam jedną rękę tylko i to jest kura. Widzicie, ona tutaj ma po prostu normalny otwór. I tyle. Ale żeby złapać koguta i sprawdzić, to kogut ma tutaj spuchniętą gonadę. Jak ją przyciśniecie delikatnie, to będzie się wydostawał ejakulat, taka piana. No i wiecie, że to jest kogut, cała filozofia. I to się da sprawdzić powiedzmy w szóstym tygodniu, jak jesteście dobrzy. A tak to najlepiej w ósmym i, i, i później dopiero próbować sobie tam w siódmym czy w szóstym. Tutaj mamy Chińczyki. Jedną grupkę.
I drugą grupkę. Te kuropatiane i z ciemną twarzą. Jeden dziki. Niech się miksują. Nie mam gdzie ich wszystkich rozdzielać osobno i po prostu tak zdecydowałem i tak jest. Mamy dwie samice. A jedna dzisiaj poszła do szwagra. Tutaj ta jest dość duża. Pewnie ma już coś koło trzech kilo. Urodzone piętnastego lutego. Baranka. Fajna sztuka. Dorasta. No, nie mogę się doczekać młodych od niej. Ale to dopiero jesienią. Rudy. I e, trzej muszkieterowie. Wszystko na razie jest z nami. No i maluszki. pięćdziesiąt procent baranki. pięćdziesiąt procent baranki. Yy, I samica niby nowozelandzka, która nią tak naprawdę nie jest. Ale jako taką kupiłem i tak ją nazywam. I tych maluszków wszystko żyje. Znowu trafił się jeden taki Madagaskar. No i fajne. Fajne są kolorówki. I to jest tak, biała samica i rudy samiec prawdopodobnie pojadą do nowego domu. Tutaj kolega Rafał musi się tylko zastanowić, o kurde, czy i kiedy na pewno chce. No i one, ta para raczej wyjedzie sobie do nowego domu i tam będzie się z sukcesem rozmnażać, tak jak to się działo u mnie. Dobra, przejdźmy teraz dalej. Dobra, no i sytuacja w domu teraz tak na y, szybko. Mm. Kanarek samiec, tutaj ten, od tej samicy z góry został wywalony, bo rozwala gniazdo. E, I to wydawało mi się, że robi już przy pierwszym gnieździe, a przy tym się potwierdziło. Więc jest już osobno. Tutaj ta samica ma trzy jajka. E, tam na dole ma dwa. Dawno się żadne jajko nie pojawiło, więc pewnie już się nie pojawi. Co można zauważyć, no lęgi kanarków w tym roku słabizna. U tej parki jeszcze nic się nie dzieje. Ale to nie za moment się zacznie. Te pewnie wydam. No, tutaj ekipa. Młode papugi w tej klatce już same potrafią jeść. W zasadzie jedzą już wszystko, czegokolwiek im się nie da, to jedzą warzywa, owoce. I e, Ziarno. Tutaj są trzy papuszki od drugiej pary. No i one wyglądają mniej więcej tak. No i tak na ten moment wygląda sytuacja u kanarków i papug. Hmm. Nic wielkiego się nie wydarzyło. Jest y, tylko pięć jajek u kanarków jak na razie. Miejmy nadzieję, że chociaż te pięć uda się odchować. I przejdźmy do ostatniego. No i mamy kurczaki. osiemnaście sztuk. Rozwijają się naprawdę dobrze. Tutaj mamy młodą sebrytkę. Feniks. Tam przy ścianie. No i karzełki lawendowe, porcelanowe i dwie czubatki. Czubatki e, rosną naprawdę dobrze. Są bardzo duże. Sebrytki z tego całego towarzystwa oczywiście są najmniejsze. Nasze polskie karzełki prezentują się też całkiem super. Łapcie mają już bardzo ładnie rozwinięte i będą to naprawdę bardzo duże, obfite łapcie. Tak jak u ich rodziców, co nie powinno dziwić. No i dobra, kurczaki jeszcze sobie tutaj posiedzą trochę. W domu one są, można powiedzieć, najmniej problematyczne w porównaniu z przepiórkami. No i one mają jeszcze dużo czasu na to, żeby się rozwinąć i zdecydować, co z nimi będzie. Wysypał mi się temat yy, działki z taką szopką, więc mogę teraz yy, powiedzieć, kombinowałem jakiś czas z wynajęciem działki. Działka miała być, okazało się, że nie będzie, no i sprawa się trochę rypła, ale ogarniemy. Dobra, z tego miejsca już Wam wszystkim dziękuję, pozdrawiam i zapraszam do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć.